Więc tak, dzisiaj przyszła lufa ze znanego krakowskiego sklepu. Jest to ZCI. Dokładnie już tu patrzę. O, nie wiem, czy będzie widać. 602 240. I tak, już ją otwierałem. Jest zabezpieczona dwoma takimi kółkami. No i mogę śmiało powiedzieć, że jest bardzo fajna jak na taką tanią lufę, bo dałem za nią jakieś, nie wiem, 60 zł, parę groszy. Nie wiem, czy to będzie widać. O. No, w każdym razie Maple Leaf to jest 138 mm schodzi, a wejdzie ta 240. No, Mr. Hop zostanie sobie na tej konfiguracji. Teraz tak porównamy okienko. Jest trochę większe w tym ZCI. Jest dodatkowy o-ring, który gdzieś tu ponoć coś uszczelnia. Nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś sens. Może to jest po prostu tylko taki o-ring jak ten, który ma sobie tutaj po prostu stabilizować lufę. Zobaczymy. Raczej tak to by było, bo gumka nam nie wejdzie. Okay. Dobra. Czyli powiedzmy, że to jest stabilizator. No i tak Mr. Hop siedzi. Zobaczymy, jak to w komorze się zgrywa. A właśnie. Jeszcze dystanser. Tak, to jest standardowy dystanser. No i teraz będzie go lepiej widać. Zwykły, okrągły, wypełniony w środku. A zakładamy z powrotem omega.
Oczywiście wchodzi bardzo ciasno. No, powinno być ok. No i tak. Się tylko zaklikło. Wszystko jak należy. Komora się składa. Bardzo dobrze, aczkolwiek śrubki mi uciekają. No właśnie. Coś krzywo wchodzi. Więc no zobaczymy, jak to będzie pracować. Już ty cholera. O właśnie, już kurwa. Jak człowiek potrzebuje, żeby się na magnesie złapało, się nie złapie. Prawo Murphy'ego czy coś. Się ma spieprzyć, to się spieprzy. No i tak. Zobaczymy, czy to swobodnie przejdzie przez lufę. Czy ją ustabilizuje. O, ciasno. Bardzo ciasno. Ale tam lekki luz zawsze był. Ale kurde. Wróć. Wróć, wróć. O Jezu. Z powrotem. Ringi muszą być tu bliżej, bo mi wyszły kompensatorem. I teraz można wkładać. Ale Dalej się coś tam telepie. Teraz, tak jak mówiłem na poprzednim filmie z desertem, wszystkie piny wchodzą od tej strony. Ten ma takie ryflowanie, że mógłby coś uszkodzić. Tego byśmy nie chcieli. Lekki luz jest na lufie. Będę musiał wsadzić o-ring jeszcze na samą lufę i dopiero, że tak powiem, będzie tłumik podtrzymywał, no ale wstępnie można replikę składać. Właśnie, to jest fajne. W tym desercie można mieć włożony magazynek i można zakładać lufę, nie? W Marui, z tego co pamiętam, o, tak, trzeba zwolnić. W Marui trzeba było ściągać całość. Wyciągnąć magazynek, zrzucić zamek razem z lufą, później to jakoś rozszczepiać śrubokrętem płaskim. A tu na spokojnie można zdjąć lufę z magazynkiem. Taki szybki montaż, powiedzmy. No. Czyli tak, taktyczny Desert Eagle z lufą 6.02 ZCI. Zobaczymy, jak to już strzela. Kurde, przedarło mnie po paluchu zamkiem. Przestrzelę na 40 i zobaczymy, jak to ciągnie. Czy to lepsze niż Maple Leaf, czy gorsze.